Jak widzicie, to nie jest clickbait, nie żartowałem, znajduję się w Stumble Guysie i mam odblokowanego najrzadszego skina, jakim jest mister Influencer. Powiem wam dzisiaj, jak go zdobyłem, w końcu mi się udało, strasznie się cieszę. Ale zanim do tego wszystkiego przejdę, jeśli też chcielibyście mieć takiego właśnie skina mister Influencera na swoim koncie, to zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. Chcę zobaczyć, ile jest takich osób, które po prostu chciałyby mieć tego skinka. No to co, ja może sobie odpalę giereczkę i wszystko wam wytłumaczę na niej. Weźmy sobie ten tryb, bo on jest w sumie całkiem fajny. Lecz zanim do tego wszystkiego przejdę, szybciutko zostawcie suba na moim kanale, bo tutaj wyświetlam dziesięć losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcecie być tutaj pokazani w kolejnym odcinku, wystarczy właśnie będziecie mnie subskrybować, więc naprawdę warto. Ale okej, mordeczki, o co chodzi? W końcu udało mi się. Udało mi się nie tylko zdobyć tego skina, ale też nawiązać współpracę ze Stumble Guysem. Od dzisiaj, a w zasadzie to od wczoraj, jak wy to oglądacie, jestem oficjalnym twórcą Stumble Guysa. <laughs> Tak, mordeczki, to chyba już widzicie po moim niku, Tori Szefu Pro. Taki nick mogą mieć tylko osoby, które mają tą współpracę ze Stumble Guysem. Co prawda na razie mam tam najsłabszy stopień, no bo dopiero co dołączyłem, więc nie mam jeszcze kodu twórcy w Stumble Guysie, kodu Tori, ale może za jakiś czas się uda. I dzisiaj w tym odcinku powiem wam wszystkie rzeczy, które daje mi właśnie to, że jestem w tym programie. Co ja z tego będę miał, że tutaj mam współpracę ze Stumble Guysem i co wy z tego będziecie mieli, bo ja to wszystko wam powiem, oglądajcie do końca, bo mam dla was przygotowanych kilka darmowych rzeczy i o wszystkim się dowiecie zaraz. Ale naprawdę strasznie się cieszę, że w końcu mi się udało mieć współpracę ze Stumble Guysem. Szczerze, myślałem, że mi się nie uda, bo już jakiś czas temu wysyłałem prośbę i nawet nie dostawałem odpowiedzi, ale w końcu, kurczę, wystartował nowy program, że można się zgłaszać, no i mnie przyjęli, więc naprawdę się cieszę. No i tak oto, widzowie, na pewno będą dużo lepsze odcinki ze Stumbla na moim kanale dzięki temu, ponieważ będę miał specjalne konto deweloperskie, tak mi się przynajmniej wydaje, że je dostanę, bo ja jeszcze tutaj wszystkiego nie ogarniam, dopiero tutaj dołączyłem, ale będę miał specjalne konto deweloperskie, na którym będę mógł otwierać i testować po prostu wszystkie nowości, czyli jak będą jakieś nowe spiny, to ja będę mógł wcześniej je otworzyć, testować wszystkie nowe skiny, grać nimi, naprawdę będzie grubo, każdą nowość ja będę mógł wcześniej przetestować. Oczywiście to jest tylko taka jedna z wielu rzeczy, które daje mi po prostu ta współpraca ze Stumble Guysem, więc słuchajcie dalej, bo tych rzeczy jest dużo więcej. Na pewno taka bardzo fajna rzecz, no to to jest właśnie to, że dostałem tego mister Influencera, którego w sumie tutaj widzicie, tak on się prezentuje. Skinek naprawdę jest giga spoko i to zawsze było takie moje marzenie, żeby mieć tego skina, bo to jest najrzadszy skin w całym Stumble Guysie, a ja go właśnie mam odblokowanego na moim koncie. No szczerze to giga spoko jest też ten mój nick, <laughs> mega mi się on podoba, Tori Szefu Pro, tak to się prezentuje, widzowie. Ale fajna rzecz jest też taka, że ja będę mógł wam rozdawać gemy. Normalnie będę dostawał oficjalnie od twórców Stumble Guysa gemy, które będę mógł rozdać moim widzom. I to chyba nawet ośmiu osobom co miesiąc. Czyli co miesiąc osiem osób będzie ode mnie za darmo dostawało gemy, więc śledźcie kolejne odcinki, bo tam już wam je rozdam. Oprócz tego będę dostawał informacje o wszystkich nowościach.
Jeśli do Stumble Guysa właśnie wejdą jakieś nowe mapki, nowe skiny i tak dalej, to ja szybciej o tym dostanę informację, będę wiedział, kiedy to wejdzie, no i będę mógł wam to przekazywać, więc będą naprawdę fajne odcinki z newsów. Ale uwaga, zanim przejdę do kolejnych rzeczy, które właśnie daje mi współpraca ze Stumble Guysem, no to mordeczki, umawiamy się tak, że jak nie przejdę tej giereczki, którą gram teraz, jak odpadnę, no to muszę się obciąć na łyso. O kurde, spadłem, po co ja to powiedziałem? Czekajcie, muszę się teraz skupić. No bo jak nie zajmę minimum tutaj szesnastego miejsca, to golę się na łyso i to na tym odcinku to zrobię, więc żeby nie było, trzeba dodać trochę dramaturgii, trochę challenge'u, ale powiem wam, że naprawdę strasznie się jaram nawet już samym tym skinem i tym moim nickiem. Jezu, sorry, że to po raz kolejny powtarzam, ale pięknie to wygląda. Dobra, ja muszę się skupić, bo naprawdę nie mogę odpaść. Jak ja teraz odpadnę, to to będzie największa lipa. Uwaga, uwaga, uwaga! Dobra, chyba mi się uda przejść, więc kozacko. No i mogę przechodzić do kolejnych rzeczy, które chcę wam powiedzieć. W Stumble Guysie, jak wiecie, jest też opcja turniej, że można normalnie grać turnieje, ale jeśli ma się współpracę ze Stumble Guysem, to można tworzyć takie specjalne turnieje światowe dla całego świata o naprawdę wielką ilość gemów i po prostu wtedy ja będę tak jakby dodany do gry. Moje zdjęcie, moje zdjęcie kanału będzie dodane koło turnieju i tam będzie napisane, że jest to turniej Toriiego. I każda osoba na świecie będzie mogła zagrać właśnie w tym turnieju, czajcie? Nie chodzi mi o te turnieje tutaj, tylko właśnie o takie bardziej e, klasyczne turnieje, a dokładniej to właśnie coś takiego jak jest tutaj, na przykład Kortus jedenaście ma swój turniej trzy V S trzy. No i zobaczcie, ile tu jest gemów do wygrania. I generalnie ja takie też będę mógł turnieje tworzyć, z tego co mi się wydaje. Dużo youtuberów ma, nawet tutaj jakiś Madalin, jak widzicie, Torneo. No każdy tutaj robi swoje turnieje. Znaczy Torneo to chyba akurat oznacza turniej, dobra, mniejsza o to. Strasznie się widzowie jaram tym wszystkim. E, będę tam też chyba jakieś inne rzeczy dostawał od tych twórców Stumble Guysa, nawet tak wszystkiego tego jeszcze dobrze nie ogarniam. Dopiero co dzisiaj dostałem współpracę, muszę się troszkę bardziej dowiedzieć, jak to wszystko działa, ale mega się cieszę. No tak jak mówiłem, mojego kodu twórcy aktualnie nie ma w Stumble jeszcze. E, kod Torii, jak widzicie, nie działa. No bo żeby mu, był mój kod, musiałbym mieć trzeci stopień tutaj współpracy ze Stumble Guysem, a na razie mam dopiero pierwszy, więc muszę jeszcze dostać dwa awanse. Dlatego zanim dostanę ten kod, pewnie trochę czasu minie, ale nie to jest najważniejsze, mordki. Najważniejsze jest to, że mogę dla was tworzyć lepsze odcinki dzięki tej współpracy. A dzięki temu, że mam współpracę ze Stumble Guysem, jest też jedna taka fajna opcja. Mordeczki, mogę po prostu tak jakby rozmawiać z twórcami. Czyli jak jest coś, co nam się bardzo nie podoba w Stumble Guysie, to będę mógł im to powiedzieć, im to przekazać. Albo na przykład jak jest coś, czego nam brakuje w Stumble Guysie, no to też mogę im to powiedzieć. Więc widzowie, jeśli dotrwaliście do tego momentu, koniecznie napiszcie w komentarzu, jak chcielibyście po prostu, żebym coś poruszył, jakiś ważny temacik, żebym poruszył z twórcami Stumble Guysa. Jeśli chcecie coś fajnego, nowego, żeby doszło, macie jakiś fajny pomysł, dajcie znać, ja tam mogę napisać, no i jak twórcom się to spodoba, no to możliwe, że to dodadzą. To jest w ogóle giga fajne, że po prostu mogę im o tym wszystkim mówić. Albo jeszcze jest dobra opcja, że jak jest jakiś wielki bug w Stumble Guysie, to też mogę im go zgłosić, no i po prostu będą starali się to naprawić, więc moim zdaniem mega fajnie. No i tak jak mówiłem, no ten kod twórcy, <laughs> nie kod twórcy, tylko współpraca ze Stumble Guysem da mi bardzo dużo, ale nie tylko mi, bo też nam. Nie dość, że będą lepsze odcinki dla was, no to jeszcze dużo takich właśnie innych pobocznych rzeczy, na przykład jakieś konkursy czy coś w tym stylu.
I jako że ten kanał tworzę wspólnie z wami, no to na koniec chciałbym wam zadać kilka pytanek. No i potrzebuję waszej pomocy, więc proszę, każdy prawdziwy widz, żeby jeszcze nie włączał tego odcinka, tylko żebyście odpowiedzieli mi na te pytania, które zaraz wam zadam. Ja sobie teraz tylko zagram giereczkę, no i właśnie gdy będę nią grał, gdy będę testował tego nowego skina, no to właśnie będę wam zadawał pytania. No i pierwsze jest takie, co po prostu najbardziej byście chcieli oglądać na moim kanale. Czy może na przykład byście chcieli openingi takich nowych kół, e, które właśnie będę mógł otwierać wcześniej, zanim one wejdą. E, czy może byście chcieli takie typowe testowanie nowych skinów, wszystkie nowe skiny, żebym nimi sobie zagrał, omówił, który mi się najbardziej podoba i tak dalej, jak będą jakieś wychodzić. E, czy może na przykład też chcielibyście odcinki z mapek? E, napiszcie, co was najbardziej interesuje, że jak na przykład jakieś nowe mapy będą, to żebym szybciej je przetestował. E, po prostu, żebym wam wszystkie nowości pokazywał. No nie wiem, jak macie też jakąś taką specjalną serię, którą chcecie, żeby się dalej pojawiała, napiszcie mi w komentarzu. To jest taki trochę bardziej informacyjny odcinek, ale pomyślałem, że chcę tutaj z wami trochę porozmawiać, bo od czasu do czasu no trzeba, bo my ten kanał tworzymy razem. No i jeszcze bardzo ważna rzecz jest taka, czy chcecie, żebym dalej wrzucał wam serię, gdzie na przykład kupuję konta jakieś, no wiecie, w Stumblu, no i po prostu robimy ich opening na odcinku. Jeśli tak, to wysyłajcie na mojego Instagrama wasze konta, jeśli chcecie po prostu, żeby wasze konta były na odcinku, bo ja akurat szukam kont do tego odcinka, chciałbym nagrać kolejną część, więc jeśli macie jakieś fajne konta, które chcecie, żebym zrobił ich opening na odcinku, piszcie do mnie na Instagramie, na pewno się dogadamy, mój Instagram to jest torii ty. Jako że mam takiego pięknego skina, no i jako że mam ten specjalny nick, to przydałoby się zdobyć też trochę więcej koronek. Nawet jeszcze nie mam stu koronek, widzowie, więc muszę trochę przytryhardować, jeśli chodzi o granie, więc teraz na odcinkach też co jakiś czas będę wam wrzucał gameplay, po prostu jak będę sobie pykał. Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. No i ogólnie też chcę robić więcej live'ów, bo, no bo na live'ach najlepiej jest po prostu robić te koronki i grać, e, więc mam nadzieję, że będziecie wchodzić na moje live'y ze Stumble, zobaczycie. Dobra, powiem wam, że już jest sześć na osiem, więc mam nadzieję, że nie odpadnę. E, I zaraz już ta gierka powinna się skończyć, powinien być zaraz finał, a w międzyczasie tak się zastanawiałem, ilu youtuberów w Polsce ma współpracę ze Stumble Guysem. No i na pewno ma Farel, na pewno ma Abra, ale kto jeszcze oprócz nich ma tą współpracę? E, ma jeszcze Rafa chyba, z tego co kojarzę. Trzy osoby, czyżby tylko trzy osoby w Polsce? No i ja jestem czwartą, miały współpracę ze Stumblem? Wydaje mi się, że nikt więcej nie ma. Jeśli się mylę, to napiszcie mi w komentarzu, ale wydaje mi się, że tylko te cztery osoby razem ze mną. E, dlatego fajnie, że jestem w takim, no, dosyć wąskim gronie, co nie? Bo naprawdę mało osób ma. Dobra, a wy teraz wszyscy trzymajcie kciuki, nie wychodźcie z tego odcinka, widzowie. Lecimy właśnie po wina, po prostu. Chcę tutaj zrobić winka. Jeśli wygram, to możemy się umówić, że zrobię wam jakiś konkursik w kolejnym odcinku. Więc kibicujcie, żeby się udało, a może nawet w tym odcinku. Nie no, w tym to już chyba nie dam rady, ale zobaczymy, zobaczymy. Tylko nie wygram, no. Może być ciężko, żebym tutaj zwyciężył. E, słaby start <laughs> bardzo w moim wykonaniu. Może gdybym, wiecie, jakoś inaczej za... Nie, dobra, ja jestem botem, nie. Czas kończyć ten odcinek, ziomeczki. <laughs> Nie ma co przedłużać, nic tutaj już nie ugram niestety więcej. Więc trzymajcie się, do zobaczonka w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że się podobało i się cieszycie, że mam tą współpracę ze Stumblem, bo ja się bardzo cieszę. Do zobaczonka, elo.